Hello, hello! Dzisiaj bardzo krótki filmik, pokażę trzy pary nakolanników, które mam w ofercie. Zapomniałam tego wcześniej powiedzieć, ale w filmikach nie podaję cen, dlatego że jeżeli ktoś zobaczy ten filmik, nie wiem, za pół roku, te ceny mogą być nieaktualne. Natomiast w opisie filmu podaję linki do sklepu internetowego, gdzie można zobaczyć aktualne ceny. To co, zaczynamy. Pierwsze to są pianki, czyli wkładki nakolannikowe do spodni roboczych. Spodnie robocze mają przy kolanach kieszenie, do których wkłada się takie oto pianki. Pianki są opisane, czyli tutaj idzie do kolana. Tutaj to jest na zewnątrz, do podłoża. Pianki te można przyciąć tutaj przy tych wyżłobieniach, tak żeby pasowały do kieszeni, które są w spodniach. Najczęściej wybierane przez klientów nakolanniki to są nakolanniki żelowe. Akurat tutaj mam dzisiaj takie, natomiast występują też żelowe, ale tutaj mają inny wzór tego żelu. Nakolanniki są mocowane na jeden rzep z tyłu. To jeszcze pokażę. W środku są wyłożone też takim miękkim materiałem. Jakieś uzupełnienie mają, żeby było miękko na kolanach. Oraz ostatnie nakolanniki to są nakolanniki zginane, czarne. One przypominają trochę rynny, to są plastikowe nakolanniki. Tutaj można je spokojnie sobie zgiąć wedle potrzeb. Od wewnętrznej strony mają piankę, żeby było miękko na kolana. Mocowane są na takie paski gumowe. Na każdym nakolanniku są dwa takie paski, przez to nie wrzynają się jakby z tyłu za kolanami. Te paski można u mnie dokupić osobno, tylko od razu zwrócę uwagę, że osobno dokupuje się pasek jako pasek i osobno dokupuje się guzik. Więc jeżeli zerwie Wam się pasek, a macie możliwość wyciągnięcia tego guzika, to proszę go sobie po prostu wyciągnąć i później przełożyć na nowy pasek. To by było na tyle. Zapraszam poniżej do opisu filmu, żeby sobie wejść na sklep internetowy i tam też poglądać te produkty i opisy. Do następnego razu.